Wiedziałem, że kiedyś przyjdzie ten właśnie moment. Jasne, okoliczności nie są zbyt pozytywne, więc wolałbym jeszcze trochę na niego poczekać, ale starajmy się szukać pozytywów. Otóż z uwagi na niebezpieczeństwo zarażenia się i dalszego rozprzestrzeniania koronawirusa, zaleca się nie wychodzić bez potrzeby z domu i oczywiście ograniczyć do minimum kontakty z innymi ludźmi. I wiecie co? Tak się składa, że jestem ekspertem w tym temacie. No, wiem o tym absolutnie wszystko. I jasno, od czasu do czasu zdarzało mi się oczywiście wychodzić z domu, żeby na przykład sprawdzić, czy maszyny nie rozpoczęły jeszcze krwawego buntu przeciw ludzkości, albo uzupełnić chipsy i batony w sklepie, ale mówiąc tak kompletnie serio, należę do tych osób, które chyba nigdy nie nudzą się w domu. A już tym bardziej od dawna, kiedy moja growa czy filmowa kupka wstydu urosła do niebotycznych rozmiarów. Oczywiście kwarantanna nie oznacza wcale, że wszyscy mamy po prostu bezmyślnie zabijać czas w oczekiwaniu na poprawę sytuacji. Zresztą ja sam od wielu lat pracowałem niemalże wyłącznie zdalnie i bardzo sobie ten tryb pracy chwalę. Jestem wręcz troszkę zdziwiony, że przy tak wielu prostych i wygodnych formach komunikowania się na odległość, home office czy na przykład nauczanie zdalne nie jest bardziej popularne. W każdym razie zmierzam do tego, że jest naprawdę wiele opcji, jak produktywnie spożytkować czas, jaki teraz spędzamy w domach, więc po prostu upewnijmy się, że nie będzie to czas zmarnowany. No ale na tym kanale oczywiście poruszamy przede wszystkim kwestie popkulturowe, więc nawiążmy właśnie do tego. No właśnie, pewnie wszyscy doskonale to znacie. Każdy, kto interesuje się jakimś aspektem popkultury i chciałby być po prostu na bieżąco z filmami, serialami czy grami, doskonale wie, że przy ilości treści, jaka co chwilę pojawia się gotowa do skonsumowania, nie ma szans sprawdzić wszystkiego. Trzeba selekcjonować, niekiedy z bólem serca. Jednocześnie na co dzień bardzo często mamy po prostu za mało czasu, żeby poświęcić go na na przykład poznawanie czegoś nowego, jakiegoś gatunku filmów czy gier, którymi do tej pory się nie interesowaliśmy, bo woleliśmy jakieś sprawdzone pozycje. Być może mamy jakieś lekcje do odrobienia w postaci pewnych klasyków gatunku, z jakimi do tej pory nie mieliśmy okazji się zetknąć. Ewentualnie są jakieś rodzaje filmów, seriali czy gier, które po prostu wymagają nieco więcej zaangażowania i przede wszystkim czasu od odbiorcy. No i kto wie, może właśnie teraz jest ku temu sposobność. Dlatego też w tym materiale chciałbym podzielić się z wami paroma rekomendacjami filmowymi, growymi oraz na deser jedną serialową, których starałem się też nie wybierać przypadkowo. Partnerem tego materiału jest Empik, który udostępnia swój pakiet premium za darmo na sześćdziesiąt dni, dzięki czemu będziecie mogli na przykład sięgnąć po jedną ze wspomnianych tutaj przeze mnie pozycji, nie ruszając się z domu. Zostańcie do końca tego wideo, gdzie podam więcej informacji na ten temat. Okej, zacznijmy od filmów.
zapewne dotarły do Was te wszystkie niepokojące informacje, w jak trudnej sytuacji znalazło się w tym momencie Hollywood. Duże wytwórnie, które jeszcze niedawno szykowały się do konkurowania ze sobą o tegoroczny box office, stanęły przed ciężkim wyborem, czy z uwagi na zamknięte kina, a nawet gdyby były otwarte, to też strach publiki przed odwiedzaniem tego typu miejsc, który zresztą już zmasakrował wynik najnowszego filmu Pixara naprzód, przesunąć premiery swoich największych filmów, od razu tracąc na tym przynajmniej kilkanaście milionów dolarów, licząc na to, że no, za parę miesięcy sytuacja się jakoś tam unormuje i coś te filmy zarobią. Czy może uznać, że no, nie ma za bardzo widoków na to, żeby ta sytuacja unormowała się szybko, a nawet jak się unormuje, to być może terminarz stanie się tak ciasny, że może lepiej wybrać streaming albo V O D i spróbować zarobić na tym filmie coś tu i teraz. Skupmy się jednak na tych przesuniętych pozycjach filmowych. Całą falę kolejnych przesunięć rozpoczął nowy film z Jamesem Bondem, Nie czas umierać, którego nowa data premiery przypada dopiero na listopad tego roku. Mamy zatem przynajmniej parę miesięcy, żeby być może przypomnieć sobie dotychczasowe filmy tego cyklu z Danielem Craigiem. Ostatnia kinowa odsłona, Spectre, w dość karkołomny sposób powiązała wszystkie te filmy za pomocą tytułowej organizacji. A że wszystko wskazuje na to, że No Time to Die będzie kontynuować wątki z tamtego filmu, to może warto odświeżyć sobie tę wiedzę, ale też spojrzeć trochę całościowo na tę naprawdę ciekawą, ale jednocześnie dziwną kadencję Daniela Craiga w roli Bonda. Postać ta bowiem przeszła drogę od surowego, jeszcze niewyrobionego agenta po zmęczonego tym całym zgiełkiem mężczyznę z twarzą, na której widać już wiek i, no właśnie, fizyczne zmęczenie. A dlaczego to jest ciekawe albo dziwne? No bo trochę zabrakło tutaj tego środkowego okresu, tego klasycznego bondowania, zanim jeszcze autorzy wzięli się za dekonstrukcję i rozliczenia. No ale hej, jeśli komuś brakuje takiego bardziej konserwatywnego podejścia, to polecam z kolei zabrać się za jakąś kolekcję filmów, na przykład z Rogerem Moorem. To jest zresztą mój ulubiony Bond i przy okazji jedyny, który miał okazję pojedynkować się z Drakulą, Sarumanem i Lordem Sith jednocześnie w jednej osobie. Innym przełożonym filmem, choć tutaj bez oficjalnej nowej daty, jeszcze, jest Czarna Wdowa od Marvel Studios. Tutaj też kampania już w sumie dawno ruszyła, więc studio wywaliło wiele pieniędzy w błoto. Do tego produkcje Marvela mają tak ciasny kalendarz, że trudno będzie ten film gdzieś sensownie wcisnąć. Chociaż z uwagi na zatrzymanie produkcji wielu nadchodzących filmów i seriali Marvela, jest szansa, że po prostu cały terminarz przesunie się trochę w czasie. No a my mamy za to dodatkowe tygodnie lub miesiące żeby się do tego filmu może lepiej przygotować. Black Widow to specyficzna postać w M C U. Pojawiła się już w Iron Manie dwa, ale tamten jej występ był krytykowany za nieco zbyt duże skupienie kamery na atutach Scarlett Johansson, a nie na przykład skupienie scenariusza na samej postaci. Potem była całkiem wartościowym uzupełnieniem składu Avengers, no ale właśnie, tylko uzupełnieniem. Potem jednak przyszedł Kapitan Ameryka Zimowy Żołnierz, gdzie Natasza, choć nie wymieniona w tytule, wreszcie pełniła naprawdę ważną rolę, zyskując bardzo fajną i co ciekawe nieromantyczną relację ze Steve'em Rogersem, co jest wciąż ewenementem w adaptacjach komiksów. Czas Ultrona znowu raczej rozwojowi jej jako bohaterki nie pomógł, ale znowu z pomocą przyszli bracia Russo, którzy w Civil War, wojnie domowej, tym razem niestety dali wdowie mniej czasu niż poprzednio. Tylko tutaj mieli go do rozdysponowania na cały legion rozmaitych postaci z M C U. Tym niemniej nasza bohaterka, rozdarta między swoją zawodową lojalnością, a przyjaźnią i zaufaniem do Steve'a, to był bardzo ciekawy wątek. Nic więc dziwnego, że ci sami twórcy mieli możliwość poprowadzenia drogi tej postaci do samego jej końca w Avengers Endgame. Powiem to bez owijania w bawełnę. Nie czekam na ten nadchodzący film o Czarnej Wdowie z jakimś wytęsknieniem. Tylko że z drugiej strony wyraźnie widać, że choć dostała ona naprawdę porządne zwieńczenie swojego wątku w Avengers Endgame oraz parę fajnych motywów w poprzednich filmach, to jednak gdzieś tu brakuje większego skupienia się na tym, kim jest Natasza, jaką jest osobą. Jako widzowie znamy ją w zasadzie tylko wyrywkowo i to przez pryzmat jej roboty dla S H I E L D albo Avengers. No i kto wie, być może ten przełożony na razie film jakoś nam tę lukę wypełni. Wam tymczasem polecam oddać taki mały hołd Nataszy, no i obejrzeć sobie filmy z jej udziałem jeden po drugim. Dajcie też koniecznie znać, jakie są wasze wrażenia po takim mini maratonie, bo moje są, szczerze powiedziawszy, mieszane. Nie powiedziałbym, że Black Widow to jest jakaś zmarnowana postać, wręcz przeciwnie. Ale wciąż, szczególnie oglądając te wszystkie filmy, no nie mogę wyjść z takiego przeświadczenia, że dało się zrobić z tą bohaterką coś więcej. Ale nie wiem, być może właśnie ten film odmieni nasze postrzeganie tej postaci, a być może według was jest inaczej. Dajcie znać. Okej, ale zostawmy filmy, choć może nie do końca, i skupmy się na pewnym serialu. Widzicie, ja mam coś takiego, że wiele seriali zaczynam, a potem już ich nigdy nie kończę. Generalnie za serialem mi się najtrudniej zabrać, bo kiedy mam coś do obejrzenia, co ma być niedługie, no to odpalam sobie po prostu YouTube'a i tam mam masę twórców, których oglądam regularnie. Natomiast kiedy już chcę obejrzeć jakąś konkretną historię, jakąś konkretną fabułę, to wolę obejrzeć film, bo to są dwie godziny wyrwane z życiorysu, ale już mam całą historię zaliczoną. Nie muszę tego rozkładać w czasie. Wobec tego jest naprawdę sporo takich pozycji serialowych, które napocząłem i nawet mi się podobały, ale nigdy ich nie ukończyłem i pewnie nigdy już tego nie zrobię. Mam za sobą na przykład pierwszy odcinek serialowego Krzyku od M T V, który zresztą bardzo mi się podobał, ale jakoś nigdy do tego nie wróciłem. Parę odcinków Hannibala, półtora sezonu Stranger Things i tak dalej. No mógłbym wymieniać i wymieniać. Wypadałoby więc, dla zwykłej przyzwoitości i własnego komfortu psychicznego, przynajmniej do jednego z takich przypadków wrócić i obejrzeć całość. Dlatego też mój wybór pada na Bates Motel. Mówiłem, że nie do końca opuszczamy filmy, bowiem mowa tu o serialu będącym w pewnym sensie prequelem, choć osadzonym we współczesnych nam czasach, do jednego z najważniejszych filmów w historii kinematografii, czyli Psychozy Alfreda Hitchcocka. Relacja Normana Batesa i jego matki, esencjonalna dla filmu, nie spoilując niczego, jest oczywiście eksplorowana w serialu, gdzie dużo młodszy Norman i jego mama Norma postanawiają otworzyć motel, by rozpocząć nowe życie. Oglądałem tylko sam początek tego serialu, oczywiście, i muszę powiedzieć, że no naprawdę mi się podobał. Przede wszystkim ze względu na parę głównych bohaterów. Freddie Highmore jest moim zdaniem jednym z bardziej utalentowanych aktorów młodego pokolenia, a Vera Farmiga to klasa sama w sobie. Już oglądając film Hitchcocka, wielokrotnie przez głowę przechodziła mi myśl, jaką kobietą musiała być Norma, że miała tak wielki wpływ na Normana Batesa. I wydaje mi się, że Farmiga uosabia to idealnie. Jest charyzmatyczna, nieobliczalna i niesamowicie ekspresyjna, a jednocześnie naprawdę kupujemy jej więź z coraz bardziej niezrównoważonym Normanem. Kurczę, Psychoza jest tak doskonałym filmem, że jakiekolwiek próby robienia sequelów, prequelów i tak dalej już z samej zasady wydają się kompletnie zbędne i wyglądają na zwykłe odcinanie kuponów od legendarnego filmu. Tylko że paradoks polega na tym, że akurat film Hitchcocka ma to szczęście, że jego sequele są akurat relatywnie dobre. No, część trzecia jest taka sobie, ale wciąż nie ma wstydu. No, remake, który jest mocno odtwórczy, jest przez to także kompletnie zbędny, ale teraz jeszcze do tego grona naprawdę nie najgorszych produkcji odwołujących się do filmu Hitchcocka dołącza właśnie ten prequelowy serial. No i zamierzam wreszcie obejrzeć całość, żeby mieć odhaczone wszystkie produkcje live action związane z Psychozą. Aczkolwiek znajomość oryginału Hitchcocka nie jest tutaj wymagana do cieszenia się serialem, choć oczywiście jest mile widziana. No bo tak się składa, że ponoć piąty sezon jest w jakimś stopniu luźną adaptacją oryginalnej historii.
No ale z drugiej strony, wiecie, to prawdziwe arcydzieło mistrza suspensu, więc warto je znać. Przyznam jednak szczerze, że najwięcej mam sobie do zarzucenia w temacie gier. Mam rozkopanych przynajmniej kilka pozycji i to na różnych konsolach, do których powinienem wreszcie wrócić. No ale jeśli chodzi o polecenie wam czegoś, szczególnie na te okoliczności, w jakich jesteśmy, to mam dwie bardzo dobre pozycje. Po pierwsze, Divinity Original Sin dwa. Gra wyszła na pecety, PlayStation cztery, Xbox One i Nintendo Switch i jest klasycznym, oldschoolowym C R P G z masą questów, jeszcze większą masą dialogów, ratowaniem świata przed złem, oczywiście, i turowym systemem walki. Original Sin dwa ma zatem absolutnie wszystkie najważniejsze zalety klasycznych growych R P G ów spod znaku Baldur's Gate, czy chociażby mojego ukochanego Arcanum, oferując przy tym ciekawie zbudowany świat z własną mitologią, systemem wartości i tak dalej. Ale też oczywiście oznacza to długie godziny naprawdę fajnej rozgrywki, masę nieszablonowych sposobów na wykonywanie zadań oraz coś, o czym wielu producentów gier, szczególnie tego typu, zapomina, a co moim zdaniem jest niemalże głównym argumentem, dla którego rekomenduję ten tytuł, w tym kontekście chociażby. Mianowicie koop, prowadzony w zależności od potrzeb przez sieć lub na podzielonym ekranie. Jeśli zatem macie pod ręką partnera lub partnerkę, rodzeństwo, rodziców albo na przykład współlokatorów, którym nie obce są R P G-owe zmagania, no to możecie po prostu odpalić grę, stworzyć postacie, dołączyć drugiego gracza i voilà, możecie już niezależnie zwiedzać świat Divinity. Swoją drogą trzeba przyznać, że interfejs został naprawdę fajnie przemodelowany pod podzielony ekran. Ale to, co jest w tym wszystkim nawet lepsze, to fakt, że niezależnie oznacza naprawdę niezależnie. I choć wciąż dostaje się tu jakieś zadania wspólne dla wszystkich graczy, to tak naprawdę możecie, jak wam się podoba, albo ze sobą współpracować i sobie pomagać, albo wchodzić sobie nieustannie w drogę. No i super. Osobiście zresztą mam nadzieję, że Larian będzie kontynuował to w swoich kolejnych tytułach, natomiast inni producenci podłapią ten model rozgrywki, bo moim zdaniem przynajmniej w tak rozbudowanych, przez to jednak dość powolnych grach, gdzie też walka opiera się przede wszystkim na strategii i przez to, że jest turowa, też nie należy do zbyt dynamicznych. Robienie tego wszystkiego, zwiedzanie nowych lokacji, toczenie tych kolejnych pojedynków i tak dalej, jest o niebo ciekawsze z drugim żywym graczem obok, niż kiedy robi się to solo. Trudno mi sobie wyobrazić w tym momencie lepszą pozycję na obecne okoliczności. No bo nie dość, że mamy tu rozrywki na najbliższe tygodnie, to jeszcze można przy tym zadbać o, wiecie, kontakty międzyludzkie. Na przykład starając się ustalić strategię walki, czy wymieniając przedmiotami zdobytymi podczas podróży. Trochę już pogodziłem się z faktem, że ta piękna epoka dwuwymiarowych gier R P G z tym rzutem izometrycznym, gdzie można było na dziesiątki sposobów wpływać na przedstawiony świat, już sobie odeszła i będziemy dostawać najwyżej jakieś pojedyncze gry dla tych największych fanatyków. Nic dla tak casualowych graczy jak na przykład ja. Ale okazuje się, że wcale nie. I Original Sin jest dokładnie takim tytułem. I nie byłem nawet na początku przekonany, czy ja jeszcze w ogóle będę w stanie się zaangażować w taki tytuł. Przecież to jest takie czasochłonne. W to miejsce można by ograć, nie wiem, dwie, czy nawet trzy inne gry. Ale okazuje się, że perspektywa się kompletnie zmienia, kiedy można grać razem, na przykład z partnerem lub partnerką, no bo wówczas nerdzenie w piwnicy zamienia się w przyjemne, wspólne spędzanie czasu. No i jeszcze jeden tytuł, czyli gra, której ostatnio akurat poświęcam trochę czasu i która moim zdaniem naprawdę zyskała drugie życie dzięki nowej platformie, na której się pojawiła. Assassin's Creed The Rebel Collection, bo o tym tytule tu mowa, to komplet dwóch gier z wiadomej serii, konkretnie The Black Flag i Rogue, plus wszelkie możliwe D L C, w tym też te fabularne. Nie mam pojęcia, czy wiecie, ale ja generalnie lubię serię Assassin's Creed. To ten cykl gier, do którego zawsze wracam i pykam sobie dla odprężenia, no bo dziwnym trafem to całe skakanie po dachach, czyszczenie obozów i akty skrytobójstwa mi się nie nudzą. Szczególnie, że co grę ostatnio zmienia się też sceneria. Jednak po ograniu dwóch ostatnich odsłon tego cyklu, Origins i Odyssey, trudno by mi było wracać do którejś z poprzedniczek. Być może już nie pamiętacie, ale aż do Origins te gry nie miały nigdy systemu skradania się z prawdziwego zdarzenia. Trochę słabo jak na gry o skrytobójcach. System walki był wręcz prymitywny, a A I przeciwników wołało o pomstę do nieba. Nie żeby te elementy były w ostatnich częściach cyklu zrobione idealnie, ale jednak czuć różnicę. Szczególnie kiedy zaraz po na przykład Origins czy Odyssey sięgnie się po którąś z poprzednich odsłon. Dlatego też, choć Assassin's Creed Rogue ominęło mnie w momencie swojej premiery, to nawet biorąc pod uwagę, że zaliczałem wszystkie kolejne części tego cyklu, łącznie z, nie wiem, Assassin's Creed Liberation, no to za Rogue coś nie mogłem się zabrać. I to mimo świadomości, że kurczę, ta gra wyglądała jak najciekawsza historia w całym tym cyklu. Wiedziałem, że może się to skończyć tak jak z Watch Dogs dwa, grą, na którą długo ostrzyłem sobie zęby, bo wyglądała super, a którą ostatecznie odpaliłem już spory kawałek czasu po premierze. I natychmiast wydała mi się tak przestarzała i toporna, że nie byłem w stanie w nią grać. Perspektywa się jednak zmienia, przynajmniej dla mnie, kiedy mowa o graniu w taką grę jak Assassin's Creed Rogue na nintendowskim Switchu. No bo tak jak wspomniałem, nie chciałoby mi się specjalnie odpalać konsoli, rozsiadać na kanapie, zajmować telewizora, tylko po to, żeby popykać sobie chwilę w jakąś grę sprzed paru lat. Natomiast kiedy ta gra staje się przenośna, jednocześnie jest to też naprawdę obszerna gra, pełna treści, ale także podzielona na poszczególne sekwencje, mająca dużo misji pobocznych, to staje się wręcz idealną pozycją żeby na przykład pracując nad czymś, zrobić sobie przerwę na pięć minut, sięgnąć po konsolę, popykać trochę, odłożyć i już. W związku z tym po prostu dużo chętniej i dużo częściej sięgam właśnie po Switcha i po tytuły na Switcha. Ale o samej konsolce myślę, że jeszcze na pewno pogadam, bo powiem szczerze, że absolutnie żaden sprzęt, żaden gadżet w ostatnich latach nie sprawił, że zakochałem się w nim tak bardzo, jak właśnie Nintendo Switch. Pozycje, o których mówiłem tutaj oraz naturalnie wiele, wiele więcej znajdziecie na przykład w internetowym sklepie Empiku. A korzystając z darmowego, sześćdziesięciodniowego dostępu do Empik Premium, nie tylko nie będziecie płacić za wysyłkę, a zakupione produkty trafią pod wasze drzwi w ekspresowym czasie, nie tylko będziecie mogli liczyć na zniżki aż do dwudziestu procent ceny produktu, ale także zyskacie dostęp do bazy trzynastu tysięcy e-booków i audiobooków. I wówczas już myślę, że nikt nie będzie mógł narzekać na brak rozrywek. Więcej informacji znajdziecie oczywiście w opisie poniżej. Ja tymczasem postaram się też wybrać wam jakieś ciekawe moim zdaniem pozycje z tej ogromnej bazy e-booków i audiobooków, ale już nie będę o tym mówił tutaj, żeby ten materiał się nie rozrastał do niebotycznych rozmiarów, ale zrobię to na moim Instagramie, więc zapraszam na moje Insta Stories, link również znajdzie się w opisie. Ja tymczasem bardzo wam dziękuję za uwagę, dziękuję również Empikowi za tę współpracę. No i słuchajcie, co mogę więcej powiedzieć? Myjcie ręce, nie wychodźcie z domu bez potrzeby, uważajcie generalnie na siebie, na swoich najbliższych. No i jeśli ciężko znosicie tę kwarantannę, no to trzymajcie się po prostu. Mam nadzieję, że być może jakieś odpowiednie dobra kulturalne jakoś ten czas wam umilą. Być może będą to te, o których mówiłem w tym materiale. Dziękuję jeszcze raz, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!